Będziemy rozwiązywać?
To ile to jest łokieć, albo jeszcze inaczej, ile łokci mieści się w kopie?
Góra dwa.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie.
Łokieć to są dwie stopy, albo 8 dłoni, albo 24 palce. 1024 łuty to kamień, koniuszka to dwa garnce, 30 prętów to morga, a kwarta to prawie litr. 288 kwart, czyli dwa grosy kwart, to jest beczka.
Nie łatwiej było ci zapamiętać, ile to jest izba?
Dobra, zaznacz sobie, co chcesz. Zaznacz sobie, co chcesz. Wam się mądrale nic nie kojarzy?
Mnie się kojarzy mój wujek.
Jaki wujek?
Wujek Tadek.
Tadek nie Jadek?
Nie, Jadek. <laughs> On razem z ciotką jak gdzieś wychodzili i ona na niego czekała, to on mówił, jak kopa, to poczeka.
Ludzie, nie chcę tego słuchać.